Poznaliśmy drugiego beniaminka P K O Ekstraklasy. Swój awans przypieczętowała w piątek Stal Mielec, ale to nie jedyne ważne rozstrzygnięcie tego weekendu. Sprawdźcie, co wydarzyło się w trzydziestej trzeciej kolejce w Fortuna pierwszej lidze. Oto zestaw par przedostatniej kolejki sezonu. W Sosnowcu swój awans mogła przypieczętować Stal Mielec. Lider wybrał się do Nowego Sącza, hitem kolejki starcie Radomiaka z Miedzią. Mocny akcent na sam początek. Kolejkę zaczęliśmy w Sosnowcu, gdzie broniące się przed spadkiem Zagłębie chciało odłożyć w czasie fetę Stali Mielec. Mecz mógł ułożyć się dla gospodarzy doskonale, gdyby tylko tę świetną szansę wykorzystał Fabian Piasecki. To była czternasta minuta, a osiem minut później atakuje Stal. Z piłką przy nodze widzieliśmy Nowaka, po chwili jest Żyro, Michał Żyro strzela, blokowany ten jego strzał, ale jeszcze będzie szansa na ciąg dalszy. Skuteczna dobitka Mateusza Maka i Stal obejmuje prowadzenie. Taki wynik utrzymał się do przerwy, a zwycięstwo w Sosnowcu dla Stali oznaczałoby, w cudzysłowie, przyklepanie awansu do P K O Ekstraklasy. Do tego goście doskonale weszli w drugą połowę. Niespełna minutę po jej starcie dośrodkowanie na gola zamienił Michał Żyro. dwa do zera dla Stali, a ten gol odebrał drużynie Zagłębia nadzieję na punkty. Piłkarze Krzysztofa Dębka w tygodniu wyszarpali bardzo ważne zwycięstwo w Chojnicach, ale kolejna porażka mogłaby sprawić, że w tabeli znów zrobi się nieciekawie. A że porażka nastąpi, stało się pewne w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Bardzo ładna akcja Stali, Mak tyłem do bramki, wyłożył piłkę Nowakowi, jego strzał obronił jeszcze Stępniowski, ale po chwili dobitka Michała Żyry nie pozostawiła już bramkarzowi złudzeń. Zupełnie bezradna w tej sytuacji defensywa Zagłębia, a Stali pozostało już tylko czekać na końcowy gwizdek i zasłużoną fetę z okazji awansu. W środę swój powrót do Ekstraklasy przypieczętowało Podbeskidzie, w piątek Stal Mielec, która po raz ostatni na najwyższym szczeblu grała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Wielka radość trenera Dariusza Marca i jego podopiecznych, no i przyjemne obrazki na początek trzydziestej trzeciej kolejki. Wigry Suwałki, choć już bez szans na utrzymanie, w środku tygodnia spłatały figla Sandecji, a teraz chciały to powtórzyć w wyjazdowym meczu z Chrobrym Głogów. Zaczęło się jednak po myśli gospodarzy, bo w czwartej minucie fatalne nieporozumienie Gieracha z Balawejderem wykorzystał Damian Piotrowski. Kuriozalna sytuacja, nie dogadali się zawodnicy Wigier i bardzo szybko Chrobry obejmuje prowadzenie. Zwycięstwo w tym meczu dałoby podopiecznym Iwana Dziurdziewicza pewne utrzymanie, no i można powiedzieć, że wydatnie pomogli im w tym rywale. W dwudziestej szóstej minucie Dobrotka podał tak, że Damian Kowalczyk znalazł się w sytuacji oko w oko z bramkarzem. dwa do zera dla Chrobrego po dwóch prezentach od defensorów Wigier. Kowalczyk wszedł raptem sześć minut wcześniej w miejsce kontuzjowanego Lebedyńskiego. Szybko wpisał się na listę strzelców, a w czterdziestej minucie wykazał się ponownie. Miłosz Kozak do Kowalczyka, Kowalczyk do bramki. trzy do zera dla Chrobrego i przy takim wyniku schodzili piłkarze do szatni.
W drugiej połowie dość szybko mogło się zrobić cztery zero. Miłosz Kozak przymierzył lewą nogą, ale trafił w słupek. Wigry w tym meczu w zasadzie bez argumentów z przodu. Dopiero w sześćdziesiątej dziewiątej minucie pierwszy raz zrobiło się groźniej pod bramką Szromnika. Robert Bartczak otrzymał podanie z prawego skrzydła i zamienił je na gola. To było jednak dla Wigier jedynie trafienie honorowe, a w siedemdziesiątej szóstej minucie wynik meczu na cztery do jednego dla Chrobrego ustalił jeszcze Miłosz Kozak. Tym razem nadał piłce odpowiednią rotację, futbolówka przeleciała po właściwej stronie słupka i wpadła do bramki. Pewne zwycięstwo, które Chrobremu Głogów gwarantuje utrzymanie w Fortuna pierwszej lidze. Teraz mecz Stomilu Olsztyn z G K S-em Tychy. Cztery punkty różnicy w tabeli między tymi ekipami. Gospodarze chcieli tym meczem zapewnić sobie utrzymanie, goście zaś nie tracą nadziei na miejsce barażowe. Atakowali jednak od początku piłkarze z Olsztyna. Dobrą okazję zmarnował Van Huffel, a to czterdziesta druga minuta. Karolina z lewej strony, podanie do środka, gdzie jest Jakub Tecław i Stomil obejmuje zasłużone prowadzenie. Gospodarze bliscy osiągnięcia swojego celu, a G K S nie poprawił swojej sytuacji w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Dario Kristo wyleciał z boiska z drugą żółtą kartką, no i Stomilowi przez niemalże całą drugą połowę grało się jeszcze łatwiej. Jakub Tecław bliski dołożenia drugiego gola, po tym mocnym strzale świetnie interweniował Jałocha. Bramkarz G K S-u utrzymywał jeszcze swój zespół przy życiu, ale w osiemdziesiątej trzeciej minucie był już bezradny. Ten pierwszy strzał w słupek, ale po chwili dobijał Karolina, tor lotu piłki zmienił jeszcze Szymon Sobczak i zrobiło się dwa zero. Po raz kolejny zawód sprawili swoim kibicom piłkarze G K S-u Tychy, których stać było tylko na gola honorowego w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Łukasz Grzeszczyk z praktycznie zerowego kąta i w Olsztynie kończy się na rezultacie dwa do jednego dla gospodarzy. Stomil bardzo blisko utrzymania, które mogło stać się faktem już następnego dnia. Podbeskidzie Bielsko-Biała, już spokojny o awans do Ekstraklasy, bez presji wybrało się do Nowego Sącza na mecz z Sandecją. Gospodarze o spokoju zdecydowanie mówić nie mogli, a po tym szpalerze musieli się mocno postarać, by nie wylądować po tej kolejce w strefie spadkowej. Skład Podbeskidzia mocno odmieniony, ale w dwudziestej ósmej minucie po faulu Szufryna goście wykonywali rzut karny. Kamil Biliński ustawił piłkę, ale uderzył źle, broni Daniel Bielica. Młody bramkarz znów mógł zostać bohaterem Sandecji, zwłaszcza że kolejne minuty to ataki gospodarzy. W czterdziestej drugiej minucie po fatalnym błędzie defensywy świetną szansę miał Kun, ale jej nie wykorzystał. Jeszcze przed przerwą kolejna próba. Pole karne, a tam faul. Będziemy mieć kolejną jedenastkę, tym razem po drugiej stronie. Michał Peter Buczko chciał zrobić to, co nie udało się Bilińskiemu, skutecznie wykonany rzut karny. Dziesiąty gol Słowaka w tym sezonie, a po zmianie stron Podbeskidzie w poszukiwaniu remisu. W pięćdziesiątej pierwszej minucie Mateusz Marzec bardzo groźnie, ale tuż obok słupka.
A to już sama końcówka i rzut wolny. Dośrodkowanie, główkuje Biliński, broni Bielica, jeszcze próbował dobijać Mroczko, ale przestrzelił i punkty w komplecie dla gospodarzy. Sandecja zostaje w Fortuna pierwszej lidze. Utrzymanie zagwarantowane na kolejkę przed końcem. Ostatni raz w Chojnicach. Chojniczanka pogodzona już ze spadkiem podejmowała Wartę Poznań. Goście walczą o jak najlepszą pozycję przed barażami, a zwycięstwo dałoby Warcie pewną trzecią lokatę. Zaczęło się jednak nie po myśli gości, bo w dwudziestej szóstej minucie świetną piłkę od Paprzyckiego na gola zamienił Mateusz Kuzimski. Bramka numer piętnaście w tym sezonie dla tego zawodnika, a dziesięć minut później w ofensywie Warta. Jakubowski spod końcowej linii, piłkę zgarnął w polu karnym Jakub Kiełb i szybko udało się Warcie doprowadzić do remisu. Druga połowa to już przewaga gości, których jeden punkt absolutnie nie zadowalał. W pięćdziesiątej ósmej minucie strzelał Rybicki, ale nogami ten strzał obronił Janukiewicz. To natomiast jedna z nielicznych szans dla Chojniczanki. Po tym uderzeniu głową piłkę w ostatniej chwili wybijał Ławniczak. Coraz mniej czasu do końca. Warta musiała się więc sprężyć, by zainkasować tu trzy punkty. osiemdziesiąta ósma minuta. Adrian Laskowski sprzed pola karnego, piłka po słupku i plecach Radosława Janukiewicza i to był strzał na wagę trzech punktów. Warta zapewnia sobie na koniec sezonu trzecią lokatę, czyli najlepsze spośród miejsc barażowych. G K S Bełchatów kontra Puszcza Niepołomice. Bełchatowianie zagrożeni spadkiem, goście natomiast przy odrobinie szczęścia mogli powalczyć o miejsce barażowe. Najwięcej działo się w tym meczu w drugiej połowie. W sześćdziesiątej ósmej minucie bardzo ciekawie rozegrany przez Puszczę rzut wolny, po którym Wiktor Żytek mógł otworzyć wynik tego meczu. Jeszcze dobijał Tomalski, ale nad bramką. Im bliżej końca, tym mocniej na ofensywę stawiali goście z Niepołomic. W osiemdziesiątej trzeciej minucie Jakub Serafin przed świetną szansą, jego strzał ofiarnie blokuje Biel. Podopieczni Tomasza Tułacza atakowali dalej. Dwie minuty później znów aktywny Tomalski, słupek po jego strzale, dobija Wiktor Żytek do bramki, ale ten gol nie może zostać uznany. Na spalonym w tej sytuacji złapany zawodnik Puszczy. Szturm na bramkę G K S-u w końcówce nie przyniósł pożądanych efektów, a tu widzimy, jak rzutem na taśmę trzy oczka mogli zgarnąć gospodarze. Gdyby nie dobrze ustawiony Serafin, mógłby tu paść gol. Ostatecznie ani jedni, ani drudzy nie znaleźli sposobu na otwarcie wyniku. zero zero w Bełchatowie. Czas na jeden z hitów tej kolejki. Radomiak Radom kontra Miedź Legnica, czyli mecz sąsiadów z tabeli, którzy mogą spotkać się niedługo w barażach o Ekstraklasę. W Radomiu więc mały przedsmak tych decydujących spotkań, a w tym meczu stroną przeważającą byli gospodarze. Po rzucie wolnym bardzo blisko był Nowak, a minutę później kolejna próba Radomiaka. Piłkę przed polem karnym zgasił Makowski. Rafał Makowski oddaje strzał, niezbyt mocny, ale precyzyjny. To wystarczyło, by pokonać Załuskę. Od czterdziestej czwartej minuty jeden do zera dla Radomiaka. Po zmianie stron ciąg dalszy ataków podopiecznych Dariusza Banasika. W pięćdziesiątej czwartej minucie z rzutu wolnego zaskakująco uderzył Dawid Abramowicz. Zaskoczony Załuska nie sięgnął piłki i prowadzenie Radomiaka jest już dwubramkowe.
Zespół Miedzi rozbity, a w sześćdziesiątej drugiej minucie kolejny cios wyprowadzony przez piłkarzy z Radomia. Tym razem świetne podanie od Nowaka otrzymał Patryk Mikita. Mikita podwyższa na trzy do zera. Bardzo pewne zwycięstwo Radomiaka nad Miedzią mogło być jeszcze wyżej, ale tak czy inaczej to był pokaz siły gospodarzy przed decydującą fazą sezonu. Broniący się przed spadkiem piłkarze G K S-u Jastrzębie podejmowali w niedzielę Bruk-Bet Termalikę. Niecieczanie potrzebują punktów, by zachować miejsce w strefie barażowej, ale dość niespodziewanie jako pierwsi zaatakowali tu gospodarze. Marek Mróz zatrudnił Tomasza Loskę. To była trzynasta minuta, a sześćdziesiąt sekund później odpowiada Bruk-Bet. Piotr Wlazło uderzył sprzed pola karnego, poprzeczka po jego strzale, szczęście przy gospodarzach. Szczęście tym większe, że co pokazały powtórki, piłka odbiła się już za linią bramkową. Gol jednak nieuznany, a z kolejnym atakiem Termalica ruszyła tuż przed przerwą. Starcie Wlazły z Kulawiakiem. Zobaczmy, jaka będzie decyzja sędziego. Rzut karny dla Bruk-Betu. W czasie doliczonym Roman Gergel będzie wykonywać jedenastkę, ale świetnie broni ten strzał Mariusz Pawełek. Nadal więc bezbramkowy remis w Jastrzębiu, a w drugiej połowie atakowali głównie podopieczni Mariusza Lewandowskiego. W siedemdziesiątej trzeciej minucie stuprocentową szansę miał Vlastimir Jovanowicz, ale trafił w Pawełka. Gdyby nie Mariusz Pawełek, Bruk-Bet spokojnie by ten mecz wygrał. Dwoił się i troił między słupkami doświadczony golkiper i dzięki jego świetnej postawie G K S urwał punkt Termalice zero do zera. Ostatni mecz to spotkanie o życie, zarówno dla Odry Opole, jak i dla Olimpii Grudziądz. Po trzydzieści dziewięć punktów mieli w dorobku jedni i drudzy. Przed tą kolejką w strefie spadkowej byli piłkarze z Opola, no i to chyba zmotywowało ich do ofensywy od pierwszych minut. W piętnastej minucie poprzeczka uratowała Olimpię przed utratą gola, no a w Opolu długo utrzymywał się rezultat bezbramkowy. To już ostatni kwadrans, tym razem Krzysztof Janus strzela, ale wykazał się Łukasz Sapela. A teraz osiemdziesiąta siódma minuta. Piłka posłana w kierunku Arkadiusza Piecha, ruszył z bramki Sapela i zdaniem sędziego faulował tutaj bramkarz Olimpii. Gospodarze będą mieć rzut karny. Krzysztof Janus wykonawcą, wyczuł jego intencje bramkarz, ale nie sięgnął piłki. jeden do zera dla Odry w samej końcówce i do ostatniego gwizdka ten wynik nie uległ już zmianie. Niezwykle ważne punkty dla Odry, która spycha Olimpię do strefy spadkowej. Widzimy komplet wyników z trzydziestej trzeciej kolejki. Najważniejszym wydarzeniem weekendu awans Stali Mielec, a sporo podziało się też w kontekście baraży i walki o utrzymanie. Goli nie obejrzeli kibice w Jastrzębiu i Bełchatowie. sześćdziesiąt pięć punktów Podbeskidzia, sześćdziesiąt cztery oczka Stali Mielec. Te dwie drużyny są pewne bezpośredniego awansu. Trzecia Warta, czwarty Radomiak, na piątym miejscu Miedź, a szósty Bruk-Bet. Tuż za strefą barażową Chrobry i Puszcza, a to dolna część tabeli na kolejkę przed końcem. Z największymi szansami na spadek Olimpia Grudziądz, ale strata do G K S-u Bełchatów i G K S-u Jastrzębie to tylko jeden punkt.
Do ostatniej kolejki o tytuł Króla Strzelców z Fabianem Piaseckim będzie walczyć Mateusz Kuzimski z Chojniczanki, który w ten weekend zdobył gola numer piętnaście. Swojego czternastego gola strzelił natomiast Patryk Mikita. Na koniec zestaw par ostatniej kolejki. Bruk-Bet swoje miejsce barażowe postara się utrzymać w meczu z Odrą. Olimpia Grudziądz w spotkaniu ostatniej szansy zagra z Sandecją, no ale musiałaby liczyć też na wpadkę któregoś z G K S-ów lub Zagłębia. Wszystkie mecze trzydziestej czwartej kolejki rozpoczną się w sobotę o godzinie siedemnastej czterdzieści. Koniec sezonu coraz bliżej, już tylko jedna pierwszoligowa sobota, a po niej ciąg dalszy walki o awans poprzez baraże. Pamiętajcie, by subskrybować kanał Łączy Nas Piłka T V i kliknąć w dzwonek, bo przed nami jeszcze naprawdę dużo ciekawego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.